Bolesławiecki Powiatowy Zespół Szkół i Placówek Specjalnych zorganizował w Teatrze Starym regionalny przegląd twórczości polskiej pieśni patriotycznej i piosenki wojskowe. To była już siódma edycja przeglądu skierowanego do osób z niepełnosprawnością intelektualną.
W ciągu siedmiu lat prac nad przeglądem zespoły wypracowały własny styl artystyczny, który łączy oryginalne wykonanie i brzmienie pieśni patriotycznych z nowoczesnymi aranżacjami i kompozycjami. Publiczność przeglądu usłyszy niepowtarzalne wykonanie tych pieśni i piosenek. Szanowni Państwo, droga młodzieży, kochane dzieci, życzę wspaniałych przeżyć.
To bowiem cechuje te występy, że ich bohaterowie sami dobrze bawią się na scenie, prezentując swoje umiejętności i talenty. Duet z ośrodka szkolno-wychowawczego w Szklarach Górnych zaprezentował więc pieśń Rozkwitały pąki białych róż.
Rozkwitły pąki białych róż, róż na sienku tej wojenki król. Róż ucałuj jak za dawnych lat, dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Róż ucałuj jak za dawnych lat, dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat.
Zespół wokalny z Lubania ze Swadą wykonał zaś bardzo energetyczny utwór z polskiego repertuaru patriotycznego i wojskowego Przybyli ułani pod okienko.
Przybyli ułani pod okienko, przybyli ułani pod okienko, pukają, wołają, panienko, pukają, wołają, panienko. O Jezu, a cóż to za wojacy? O Jezu, a cóż to za wojacy? Otwieraj, nie pytaj, meliniacy, otwieraj, nie pytaj, meliniacy.
Mocną reprezentację wokalną wystawił w tym przeglądzie jego gospodarz, czyli Bolesławiecki Powiatowy Zespół Szkół i Placówek Specjalnych.
Jest kraj przecudny w swej urodzie, a w nim schronienie polski dom. Choć ma za sobą trudne lata, zaborów wojen ciężki czas. Dziś niepodległa dumnie wzrasta, jak wieczny płomień w sercach trwa. Polska każdego Zagryza mnie. Polska, tu każdy znajdzie miejsce swe.
Jedną z najbardziej wzruszających polskich pieśni patriotycznych wykonał natomiast zespół wokalny z Lwówka Śląskiego. To pieśń Taki kraj Jana Pietrzaka.
Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz biedny raj. Jest takie miejsce, taki kraj. Pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary, welona mgły. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj.
To były tylko niektóre z prezentacji scenicznych, bo trudno w krótkim materiale pokazać wszystkie. Żałować mogą więc tylko ci, których nie było na widowni. Przegląd miał formę konkursu i jurorzy oceniali wszystkie występy. Okazało się jednak, że jednomyślność wśród nich dotyczyła tylko tego, że każdy z wykonawców wniósł do przeglądu coś niepowtarzalnego. Każdy z jurorów zwrócił uwagę na to, co na nim zrobiło największe wrażenie. Zwycięzcami okazali się więc wszyscy. Ale to jurorom nie wystarczyło. Postanowili też sami zaprezentować się w pieśni Ułani Ułani. Występ zyskał duże uznanie publiczności, a pozostając na scenie, jury nagrodziło wszystkich uczestników przeglądu. Były więc dyplomy, statuetki i dodatkowe podarki.